Nazywam się Karolina i mam dwadzieścia dziewięć lat, a kiedy myślę o tym, jak wyglądało moje dzieciństwo i kim wtedy byłam, czuję mieszankę żalu, wstydu i dziwnego rodzaju ulgi, że mimo wszystko nie pozostałam tą osobą, bo dorastanie w domu, w którym każde moje istnienie było przypomnieniem o niespełnionych ambicjach moich rodziców, pozostawiło we mnie rany, które bardzo długo ignorowałam. Ojciec, robotnik w fabryce, wiecznie sfrustrowany i przekonany, że świat mu coś odebrał, nie potrafił patrzeć na moje sukcesy inaczej niż przez pryzmat własnych porażek. A matka, która pracowała dorywczo jako recepcjonistka i wiecznie liczyła każdy grosz, potrafiła jednym spojrzeniem sprawić, że czułam się winna za samo istnienie, za zjedzenie obiadu, za kupienie podręcznika, za to, że oddycham ich powietrzem, więc nic dziwnego, że jedynym miejscem, gdzie czułam się swobodnie i prawdziwie kochana, był dom mojej babci Izabeli, która była przeciwieństwem wszystkiego, co znałam w domu. Silna, niezależna, zamożna dzięki własnej pracy, otaczała mnie ciepłem, którego w rodzinnym domu nigdy nie zaznałam. I to właśnie ona zaszczepiła we mnie myśl, że zasługuję na więcej, że mogę się uczyć, rozwijać, że nie muszę być wieczną przysługą czy ciężarem, jak to często sugerowali moi rodzice. Każde popołudnie spędzone w jej ogrodzie, gdzie wspólnie sadziłyśmy kwiaty, każde wspólne gotowanie w jej dużej kolonialnej kuchni i każda rozmowa przy kominku były jak plaster na moją duszę. A kiedy skończyłam osiemnaście lat, to ona pomogła mi złożyć wnioski o stypendia i kredyty studenckie, bo moi rodzice uważali studia za wymysł ludzi, którzy myślą, że są lepsi od innych. Choć później odkryłam, że tata po prostu nigdy nie dostał się na żadną uczelnię i nigdy tego nie przebolał. Przez całe studia pracowałam na trzy zmiany, by się utrzymać. Skończyłam administrację i dostałam dobrze płatną pracę w agencji nieruchomości. Na mojej uroczystości ukończenia uczelni babcia nie mogła powstrzymać łez dumy, a moi rodzice narzekali na brak miejsca parkingowego. I właśnie wtedy poczułam pierwszy raz, że choć ich noszę w sercu, nie mogę już dłużej nie zauważać tej przepaści między nami. A gdy babcia zmarła nagle na zawał, moje serce pękło. Czułam się osierocona w najprawdziwszym sensie, jakby ktoś zgasił jedyne światło w moim życiu. A gdy na odczycie testamentu okazało się, że cały dom, wart ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy, został przepisany tylko na mnie, bez warunków, bez współwłasności. Wiedziałam, że to jej ostateczny akt miłości i zaufania, że uznała, że jestem godna tego, by coś po niej nosić, choć widziałam, jak twarze moich rodziców ciemnieją z każdym słowem prawnika, bo oni dostali tylko niewielką sumę pieniędzy, którą od razu przepuścili na nowy samochód i elektronikę, a niedługo potem zaczęli mówić o moim domu jako o naszym, robić plany remontowe bez mojej wiedzy, sugerować, że powinnam coś zmienić, coś poprawić, jakby to była ich własność, mimo że wszystkie rachunki i podatki opłacałam ja. I kiedy próbowałam postawić granice, słyszałam tylko: rodzina nie potrzebuje granic, co zawsze działało tylko w jedną stronę, bo ja musiałam szanować ich zdanie, ich przestrzeń i ich potrzeby, a oni mogli robić ze mną, co chcieli. Aż któregoś dnia podczas kolacji mój ojciec ni stąd, ni zowąd zapytał, czy moglibyśmy wziąć kredyt hipoteczny pod zastaw domu, by sfinansować ich podróż marzeń do Europy. A gdy zapytałam, czy chodzi im o mój dom, bo jest zapisany tylko na mnie, usłyszałam od matki, że nie powinnam być egoistką i że babcia na pewno chciałaby, żebyśmy wszyscy skorzystali. I choć odmówiłam kredytu, zaproponowałam pomoc w kosztach, bo nie potrafiłam inaczej. Bo mimo wszystko wciąż gdzieś w głębi duszy chciałam ich aprobaty, a potem usłyszałam rozmowę, której nigdy nie miałam usłyszeć. Zadzwoniłam do ojca zapytać o gwarancję na kran. On nie odłożył dobrze telefonu, a ja, siedząc w ciszy, słuchałam, jak mówią o mnie jak o problemie, o ciężarze, jak planują mnie zmanipulować, by dom przepisać na nich, jak śmieją się, że wystarczy wzbudzić we mnie poczucie winy, że jestem słaba i łatwa do kontrolowania, a każde ich słowo wbijało się we mnie jak nóż, aż w końcu padło to jedno, które przesądziło o wszystkim. Zawsze była ciężarem. I wtedy wszystko, co we mnie było miękkie, złamało się, a w jego miejsce pojawiło się coś nowego. Chłodne, zdecydowane, nieodwracalne. Bo jeśli naprawdę uważają mnie za balast, to może nadszedł czas, żeby im go zrzucić raz na zawsze. Przez pierwsze godziny po tamtej rozmowie byłam jak sparaliżowana. Siedziałam w ciszy na sofie. Telefon z wciąż aktywnym połączeniem ściskałam w ręce, a w mojej głowie wciąż odbijało się to jedno słowo. Ciężar. Wypowiedziane z taką pewnością i pogardą, że nie dało się go już cofnąć ani zignorować. A im więcej razy odtwarzałam w myślach ich słowa, tym bardziej czułam, że coś we mnie się zmienia, że już nie chcę być tą córką, która wszystko znosi, tłumaczy, wybacza. I wtedy, w środku tej emocjonalnej burzy, włączyło mi się zawodowe myślenie, to z którego byłam znana w pracy. Analiza, planowanie, konkretne kroki, bez miejsca na sentymenty. I wiedziałam, że jeśli chcę odzyskać kontrolę nad swoim życiem, muszę działać szybko, ale rozsądnie. Więc pierwsze, co zrobiłam, to zadzwoniłam do Patrycji, prawniczki specjalizującej się w prawie rodzinnym, z którą współpracowałam przy kilku sprawach związanych z nieruchomościami. Przedstawiłam jej sytuację, trzymając się faktów, bez emocji.
Zapytałam, czy moi rodzice mają jakiekolwiek prawo do domu, skoro mieszkali tam cztery lata, ale wszystko było zapisane tylko na mnie i to ja ponosiłam wszystkie koszty. A jej odpowiedź była jak pierwszy promień słońca po długiej burzy. Nie, nie mają żadnych praw, żadnych roszczeń, żadnych podstaw. Nie ma tu wspólności majątkowej ani współwłasności, a fakt, że pozwoliłam im mieszkać, nie tworzy żadnych zobowiązań. I to był moment, kiedy po raz pierwszy poczułam ulgę, jeszcze niepełną, ale wystarczającą, by zrobić kolejny krok. Zapytałam, co z ich rzeczami, a Patrycja zaleciła, by dać im możliwość ich odbioru albo zapewnić dostęp do nich, najlepiej z dokumentacją, więc zaczęłam planować wszystko w szczegółach. Stworzyłam szczegółową listę wszystkich przedmiotów w domu, dzieląc je na moje, po babci, ich oraz te niepewne i dla świętego spokoju każdą niepewną rzecz przypisałam im, by nie pozostawić żadnego pola do sporu. Potem zadzwoniłam do Marka, kolegi z pracy, który specjalizował się w szybkiej i dyskretnej sprzedaży nieruchomości w trudnych sytuacjach. Rozwody, spadki, konflikty i zapytałam, czy pomoże mi sprzedać dom jak najszybciej. Bez ogłoszeń, bez tablic, bez dni otwartych, po cichu, z zachowaniem prywatności. I choć był zaskoczony moją determinacją, zgodził się od razu, wiedząc, że skoro ja się tym zajęłam, to nie ma miejsca na półśrodki. Ustaliliśmy, że jeśli znajdzie kupca w ciągu sześciu tygodni, to zgodzę się na niewielką obniżkę ceny. I już nazajutrz zaczął szukać potencjalnych klientów z listy tych, którzy wcześniej wyrażali zainteresowanie podobną nieruchomością. A ja w tym czasie wynajęłam umeblowane mieszkanie dwie godziny drogi stąd. Otworzyłam nowe konto bankowe, kupiłam nowy telefon i stworzyłam nowy adres e-mail, zupełnie niepowiązany z poprzednim, by zniknąć bez śladu. A kiedy byłam gotowa, zatrudniłam firmę przeprowadzkową. Spakowałam swoje rzeczy, oddzieliłam ich przedmioty i zawiozłam je do opłaconego na sześć miesięcy magazynu, którego dane wysłałam im do hotelu w Europie, bo nadal byli na swojej luksusowej wycieczce, opłaconej przeze mnie, nieświadomi, że wszystko, co uważali za pewne, właśnie znika im spod nóg. W dniu podpisania umowy sprzedaży domu, ubrana w mój najbardziej profesjonalny garnitur, stawiłam się w kancelarii notarialnej i podpisałam każdy dokument z ręką pewną jak nigdy wcześniej. A kiedy otrzymałam czek opiewający na dziewięćset piętnaście tysięcy dolarów, poczułam nie radość, nie triumf, ale czyste, ciche wyzwolenie.
A po południu, gdy dom był już pusty, zostawiłam na blacie kartkę z prostym zdaniem. Niespodzianka, ciężar to zrobił. Zamknęłam drzwi na klucz, wrzuciłam go do skrzynki i odjechałam, nie oglądając się za siebie, bo wiedziałam, że to nie była ucieczka, tylko pierwszy prawdziwy krok w stronę wolności. Nowe życie zaczęło się cicho, bez fanfar, w wynajętym, umeblowanym mieszkaniu w nowym mieście. Dwie godziny drogi od starego domu i choć z zewnątrz wszystko wydawało się skromne, zwykłe cztery ściany, niewielki balkon z widokiem na sztuczne jezioro i kuchnia, w której nic nie miało historii, to dla mnie było to jak początek czegoś, co mogłam zbudować zupełnie od zera, bez ciężaru przeszłości, bez głosów, które mówiły mi, że nie zasługuję, że powinnam się wstydzić, że jestem zobowiązana. Przez pierwsze dni unikałam kontaktu ze światem. Rozpakowałam tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Zadzwoniłam do biura z informacją, że biorę dwa tygodnie urlopu i ustawiłam powiadomienie, by codziennie raz dziennie sprawdzać starą skrzynkę e-mailową i pocztę głosową. Nie żeby się spodziewać czegoś innego niż wiadomości od rodziców, ale wciąż potrzebowałam kontroli nad sytuacją. Pierwsza fala ich reakcji nadeszła dziesięć dni po sfinalizowaniu sprzedaży domu. Dziesiątki wiadomości, nagrania głosowe, e-maile pełne zarzutów, oskarżeń, szantaży emocjonalnych, w których na zmianę nazywano mnie niewdzięczną, histeryczką, egoistką i osobą wymagającą przebaczenia, jeśli tylko zrobi to, co trzeba i kupi nową nieruchomość, tym razem wspólną. I wtedy zrozumiałam, że nawet po wszystkim, nawet po tym, jak ich nagrałam, odcięłam i odjechałam, oni wciąż myślą, że jestem tą samą Karoliną, która potrzebuje ich aprobaty i która da się przekonać słowami o rodzinie, o obowiązku, o rzekomym niezrozumieniu. Ale ja już nią nie byłam. Nie po tym wszystkim. I choć na początku pojawiły się momenty wątpliwości, chwile, w których patrzyłam na stare zdjęcia lub przypominałam sobie, jak tata kiedyś nosił mnie na barana w wesołym miasteczku, to natychmiast przywoływałam w myślach tamtą rozmowę i to, co o mnie mówili. I wtedy moje postanowienie znowu się umacniało. Zaczęłam chodzić na terapię do doktor Sary, która specjalizowała się w traumach rodzinnych. I to ona po raz pierwszy nazwała to, czego doświadczyłam, po imieniu. Przemoc finansowa. I choć na początku trudno było mi zaakceptować, że to, co mnie spotkało, nie było tylko niewdzięcznością rodziców, ale systematycznym wykorzystywaniem mnie jako źródła zasobów, to z każdą sesją czułam się lżejsza, bardziej obecna, bardziej sobą.
Niedługo potem przeniosłam się do biura naszej firmy w Richmond i kupiłam własne, niewielkie, ale przytulne mieszkanie. Urządzone tak jak lubię, bez ani jednej rzeczy po babci, bez śladów dawnych wpływów, z jasnymi kolorami, wygodnymi meblami i półkami pełnymi książek, które naprawdę chciałam przeczytać. I to był pierwszy raz, kiedy mieszkałam gdzieś, co było całkowicie moje. Nie tylko na papierze, ale w duszy, bo nie towarzyszyły temu ani cudze oczekiwania, ani przeszłe zobowiązania. Tylko moje wybory. Wróciłam też do pracy. Z nową energią i jasnym celem. Pomagać klientom, szczególnie kobietom. Nie tylko kupić dom, ale zrozumieć każdą decyzję finansową. Nie podpisywać niczego pod presją. Nie dać się zmanipulować. I kiedy młoda para powiedziała mi po zamknięciu transakcji, że rozmawiam z nimi inaczej niż inni agenci, że chcę, by naprawdę rozumieli, co podpisują, a nie tylko robili to, bo tak trzeba. Uśmiechnęłam się, bo wiedziałam, że zaczynam przekuwać swoje doświadczenie w coś dobrego. Wkrótce potem zaproponowałam mojej szefowej stworzenie warsztatów dla kobiet. Jak rozpoznawać przemoc finansową, jak stawiać granice, jak chronić swoją niezależność przy dużych decyzjach życiowych. I tak powstał program Budowanie Fundamentów, który od pierwszego spotkania przyciągnął dziesiątki kobiet z własnymi historiami, o partnerach, którzy odbierali im pieniądze, o rodzicach, którzy zmuszali do inwestycji, o przyjaciołach, którzy nadużywali zaufania. I każde takie spotkanie utwierdzało mnie w przekonaniu, że to, co robię, ma sens. A kiedy lokalny magazyn kobiecy napisał o mnie artykuł, niespodziewanie odezwała się do mnie siostra mojej babci, ciocia Judyta, z którą nie miałam kontaktu od lat. A jej słowa przy lunchu zapadły mi głęboko w pamięć. Twoja babcia byłaby z ciebie dumna, Karolino, ona sama zmagała się z podobnymi problemami z twoim dziadkiem, wiedziała, komu może zaufać i dlatego tobie zostawiła dom, nie twoim rodzicom. I właśnie wtedy, dokładnie rok po sprzedaży domu, pojechałam na cmentarz z różowymi piwoniami, jej ulubionymi, i usiadłam przy jej grobie, dziękując jej szeptem za wszystko. Za to, że widziała mnie, kiedy inni widzieli tylko obowiązek, że wierzyła we mnie, kiedy inni próbowali mnie uciszyć, że dała mi fundamenty, na których mogłam zbudować życie, w którym nie jestem już ciężarem, lecz kobietą, która sama decyduje, gdzie mieszka, z kim się zadaje i komu ufa.